PanPastel. Unikalne pastele artystyczne w formie pigmentowych krążków. Mieszaj, łącz, twórz warstwy, nakładaj jak farby.
Na początku rysunek poprawiam cienkopisem do konturów o grubości B i 0,2 mm na naszkicowanym wcześniej obrazku.
PanPastel to wyjątkowe suche pastele artystyczne, umieszczone w okrągłych pojemniczkach. Zostały wykonane przy zastosowaniu wyjątkowego procesu produkcji, ograniczającego ilość spoiwa oraz wypełniaczy, co daje w rezultacie bogatą, wyjątkową, miękką formułę o niskim stopniu pylenia.
Pastele zapakowane są w wygodny, poręczny kartonik, co znacznie ułatwia zabranie ich ze sobą, np. w plener bądź na zajęcia.
Badania pokazały, że każde opakowanie zawiera o 40% więcej produktu niż przeciętny sztyft pastelowy. Wartość przeciętna oparta na badaniu wiodących marek na rynku materiałów malarskich. Pastele PanPastel dostępne są w bogatej palecie liczącej aż 94 kolory o wysokim stopniu napigmentowania. Do wyboru mamy kolekcję kolorów podstawowych, odcieni jasnych, odcieni ciemnych oraz bardzo ciemnych, kolory metaliczne i perłowe. Zostały opracowane w sposób pozwalający na ich łatwe nakładanie i usuwanie z powierzchni pracy oraz na pełną kontrolę nad kolorem, tak jak w malarstwie artystycznym. Krążki mogę przechowywać osobno, skręcać ze sobą w wygodny tubus lub umieszczać w praktycznych paletach, dostępnych w wersjach na 10 lub 20 kolorów. PanPastel uzupełnia gama specjalnych narzędzi i aplikatorów soft. Są one specjalnie zaprojektowane i dopasowane do pasteli PanPastel. Są też idealne do wszelkich technik akwarelowych oraz do tworzenia nowych efektów i odkrywania nowych technik. Efekty końcowe różnią się od osiągalnych pędzlem, gdyż wyeliminowane zostały ślady pracy pędzla.
Gąbki są lekko chłonne i elastyczne. Zostały dopasowane do pracy z intensywnymi pigmentami. Możemy je myć w ciepłej wodzie, z mydłem i wycisnąć i pozostawić do wyschnięcia, a w czasie pracy między kolorami wycierać o papierowy ręcznik. Szpachelki i gąbki wzorowane były na kształtach pędzli. Ja używam ich do wykonywania ilustracji mody. Często łączę je z farbami akwarelowymi. Dzięki nasyconym kolorom można uzyskać naprawdę fantastyczne efekty. Narzędziami do PanPastel bardzo precyzyjnie wypełniam puste małe pola.